Ja myszkę zmieniłem dzisiaj, może będą heady.
No jaką?
No, na Superlighta 2Dex.
O kurwa, bondy będą.
A też myślałem, czy sobie na tą myszkę się nie przesiąść, powiem ci szczerze, nie?
Dobrze mi się na niej grało, Paweł.
Ale ja mówię, czekam do końca sezonu i po sezonie sobie na spokojnie zmienię.
Ja w trakcie zmieniłem. Kwestia kilku dni, tak szczerze.
A lepsza jest w ogóle ona, czy nie?
Zależy, no, jaki wolisz.
Znaczy od preferencji, no wiadomo.
Preferencji twoich.
No tak, no ja grałem odkąd do Emeritos doszedłem, to grałem na symetrykach, a przed EB grałem tylko profilowane myszki, no.
Profilowane, no.
I mi się dobrze na niej grało i sobie przypomniałem właśnie, że kiedyś dużo grałem na profilowanych i zmieniłem sobie teraz.
Saju, a Bleach oglądałeś?
Czy...
No ogólnie jestem hejterem Bleacha, nie? W sensie dla mnie słaby jest.
Czemu? No to jest anime, nie?
Wiecie, że ja nigdy nie obejrzałem tak anime niczego?
Nigdy nic?
No
One mają często, Jarek, bardzo fajną fabułę, taką, wiesz, interesującą.
to często ze zboczeńcami to się kojarzy w ogóle, te anime.
Ze zboczeńcami?
Nie, Jaro, to nie ta kategoria.
A nie, no to jest...
Ze zboczeńcami.
To nie anime.
Owszem, jest taka grupa.
To jest hentai chyba.
A skąd wiesz, Paweł?
Hentai, no.
Saju do niej należy, może ci opowiedzieć coś.
Co? Ze zboczeńcami anime mu się kojarzy. A Matej na Black Barsa.
Kurwa, nawet nie odzywaj się do mnie słowem. Nie wiem, człowieku, no.
Jeszcze Black Barsy góra dół jeszcze widzę, że...
Tu jest na bank coś jest rozjebane z tym kompem.
No ja dzisiaj raz formata robiłem akurat. Jak dałem do to antyczyta instalowałem.
Dziabnięty.
Ale przester, kur...
Jaro, jaki szef.
Ale poszedł!
Ładnie, ładnie. A co takie przestery masz, Mateusz?
No nie wiem, no mam...
Teta, nie? Zaczniemy.
Cały czas mam te przestery, no.
Ja w ogóle w pierwsze wchodzę w apsy, wiesz? Czy jest A czy B?
Mateusz, ja...
O kurwa.
Mateusz, jesteś?
Biegnę, laga miałem.
O nie.
Coś się psuje.
Idę galę, Mateusz.
Mit czysty.
Po co?
Smok za kąt.
Apsów nie widzę.
Nie ma nic mida, nie idź.
Smok za kąt.
Apsów A nie ma.
To mida mogą być teraz.
Ta. Idę do B.
Mogli wyjść mi na.
Uwaga do gali, tak szczerze, bo cisza jest.
Nie widzę mida.
Palak okno. Mid.
No gala jest raczej.
Gala.
Łącznik wchodzi jeden.
Ja stoję w apsach skitrany.
I gala, gala coś, wiecie?
Gala wchodzi, na blisko mam już go.
Galą, no.
Jeszcze jeden gala.
Weszli galę jeszcze.
Ja cofam.
Przeskoczył galę.
A, dwóch pod galą jest z bombą. Pod pokojem drabinkowym.
Nie pchają na gali.
Łącznik, łącznik, łącznik.
Trzymam galę.
Ja wracam do was. Mati, zostawiłem cię.
Dwóch łącznik wchodzi.
Dżungla na pewno. Przy ławce.
Słyszą mnie, jak biegnę już.
Paląca.
Łącznik i palące. Gala, łącznik, palące.
Paląca.
Planta leży. Gala jeszcze. A.
Sam jesteś?
Wszedł B, o, palące.
Kurwa, zamieszali.
Ale mur.
A, bez szans. Zobacz.
Ta, mogło każdemu tam siąść, powiem wam, z powa widziałem.
No.
No, zakręcili tak, że koniec. Stałbym w apsach, to może byśmy wygrali.
Pirate Swap to strona do wymiany skinów CS2 oferująca darmowy bonus $30 przy pierwszych trzech wymianach. Jest to epickie rozwiązanie, bo dzięki temu zyskasz darmowe pieniądze na swoje wymarzone skiny. Strona posiada przejrzysty interfejs oraz wiele różnorodnych przedmiotów do wymiany. Aby skorzystać z bonusu, wystarczy wpisać kod INDUSTRIES. Następnie zaznacz skiny, które Cię interesują i gotowe. Oferta wymiany przychodzi w mgnieniu oka. W sytuacji, gdy brakuje nam skinów do dokonania wymiany, możemy skorzystać z opcji doładuj saldo. Wystarczy wybrać kwotę oraz jedną z dostępnych metod płatności: kryptowaluty, PaySafeCard, PayPal czy Blik. Co ważne, używając kodu INDUSTRIES zyskasz aż 35% bonusu do depozytu, dzięki czemu możesz kupować przedmioty znacznie taniej. Dodatkowo na stronie znajdują się giveawaye i zadania, za które otrzymasz darmową kasę. Sprawdź link w opisie i odbierz darmowe dolary do wymiany.
Nie wiem, czy w tą rampę byśmy nie weszli, że są.
Zajęli mi daje, no na ticket się przesunę.
Nie, nic nie ma mi da.
No, przesunąć, no.
Dobra, jest jeden, żartowałem.
Możesz nie walczyć tam. Kurczak.
Rampa wyszedł, leży.
O Jezu, dzięki.
Jeszcze jeden pałac ogólnie kiedyś.
Apsy jest, no, apsy, apsy.
Macie?
Cofnij Mati do nich.
Leży pałac. A raczej łącznik, uwaga, blisko.
Ja cofam. Tak.
Możemy powalczyć o mida im, ja smokuję rampę.
Po skaucie gala.
Szedł już? Nie.
Nie, nie, cofnął.
Domek B!
Pod konem leży, to z gali ogólnie chłopiec.
B, B, B.
Oni pod B raczej byli.
Jeszcze jeden.
No.
No.
Dobrze.
To ja bym dojechał mida z tym PP9 sobie.
Nie daj.
Mati, co tam?
Nie, kurwa, mam dalej paski. Dobra, chuj w to.
Paski są dobre, ty.
Mati, jak...
Mam paski, kurwa, po bokach i na górze i na dole.
To wejdź w Nvidia na szybko. To sponsoruj.
Chłopie, ale to zajmuje 5 minut mi zminimalizowanie na tym Windowsie 11 jebanym.
No ja mam 11, kurwa.
Ale nie masz dual PC.
Graj futrzak.
Nie masz, masz dwa
On ma
No nie.
monitory?
problem, on tego nie zrobi.
No, dwa monitory nie, ale no.
Dawaj środek.
Się buguje przez te dwa monitory i duplikowanie.
A ty nie grasz 16-10?
Grałem, no, ale chciałem, strasznie nie idzie mi, Jarek, chciałem
Jadę mida jak coś.
Jedź, jedź, ja za tobą.
zmienić na 4, na 4-3.
Ale boksy jeszcze. I flashuję prawo.
Ja mam na lewo.
Był.
Leży jedna bomba.
B1.
Ja cofam, poda już.
Leży B.
Mamy pakę na zakręcie jak coś.
Uwaga piwnie.
O,
On tylko MP9 ma jak coś.
Paweł, ja sam muszę wyjechać tu.
Zajeb se. Sami wyszedł. Pomagam ci, Jaro. Leży.
wybiega.
No i ten był B, nie?
Paka jest? No nie.
Skurwel.
Co masz za giwerem, ja ty miałeś?
Mam P9.
On pałacu ciągle blisko mnie tutaj w smoku.
Mam pakę tu. No.
Nice.
B0.
Pałac się może pikować, tylko rampa łapy.
Gali nie widziałem.
No, stopinga, ty.
Ramp. Aha.
Smokuję pałac.
Rampa leży.
A tam mało PEVOR daje.
Top mid 1.
Jest apsy.
I biegnę do respa, wiesz?
Dobra.
A to już defensywnie w kuchni kryje.
Krzyżak cały czas będzie.
Co patrzysz, PEVOR?
Łącznik spotuje japsy.
Mhm.
Dobrze. Ja rampę mam. A mogło się podsadzić do respa?
M4 na respie?
W teorii mogą, no.
To nie jest wina kompa, serwir.
No idę. Zapatrzył sobie.
Po skaucie plato. Ucieka top mid.
No na paczki uciekał.
Ta smoka do.
Jak tam Saju?
Ja pikuję top mid.
No, czysto na razie.
Jest pod konem. Pod konem jeszcze. Top mida zabiłem pod konem i unknown.
Ja patrzę tylko sobie apsy.
No, no.
Ty z gali coś patrzysz, czy nie? A ty sam.
Ja...
Gala wszedł.
To?
No...
Gala wszedł sobie.
Gale wszedł.
Mógł wejść, no.
Wszedł, biega B.
Co ty?
Nie słyszę na razie.
Bomba?
Ta, wchodzi. B wchodzi.
Elektryk.
Elektryk.
Bomba jest?
Tak,
Trzymam go, nie wiem.
Tak.
Kładzie, kładzie.
zaskoczyła bomba, default.
I drugi elektryk.
Elektryk i default.
Default elektryk.
Mogę sfleszować tego z elektryka, jak chcesz, Saju, wiesz?
No, dawaj, dawaj.
Poczekaj chwilę.
Ławka.
Tak, fleszuję ci go.
Na flashu mnie zabił. Dwóch tam masz.
Za pustą był.
Aj.
Aj, dobry flaszek, Jaro.
Ej, pojedź ze mną tu środek, Pago.
Pago, pojedź.
Pago ma.
A ty PEVOR może do łącznika i w tego smoka bez strzelał. I tutaj jest flesze z A, proszę. Chodź podjedziemy.
4-3 to jest, Fernik.
Tutaj, tak?
Piwnia wam leci. Nie, B, B, B.
Ja złapię wam piwnię.
Pod B mam, a cofa, cofa B.
Resptero 1.
Piwnie nie ma, piwnie nie ma.
Jest sąk na dziwne.
I dwóch jest Resptero.
Pod B mam chłopa.
Jeden. Jeszcze jeden był Resptero.
Ja skracam pałaca ogólnie.
Wyskoczył mi po flashu.
No to B.
B.
Zasuwam pod B już.
No będzie B pewnie.
Leży jeden. Ławka jeszcze.
Ja idę, ja od kuchni idę.
A ławka i domek. AW. Kurwa. Ten środek też możemy sobie zajmować, ale nie głęboko, bo oni stoją tam.
Tak.
Ja spróbuję.
Tylko Stevie to trzyma, nie?
Ta, ja spróbuję teraz na galę wskoczyć.
Ja nie mam Polaka rampy. Proszę mi tylko.
Daj mi Mateusz boosta na B teraz.
Małka bym dał.
Nie trafili?
Jedna rampa.
Ta. Flesze środek teraz.
Rampa to coś. Pałac i rampa.
Zakręt. Dwóch mid, dwóch mid.
Jest, tam dwóch jest.
Dwóch przed A jest. Jeden pałac blisko, jedna rampa na blisko.
Dwóch przed A, dwóch mid.
Ja mam B na krótko.
Nie wiem, fejka jakiś chcieli zrobić, kurwa.
Za pakami stoi.
Nie wyszli ja na razie.
Odpuściłem, wiesz?
Cofnęli chyba z zapaczek.
Jeden pałac A na wyjściu.
Smokowałem, wiesz, pałac.
Jeden zakręt jest.
No skasujemy tego Tetris.
Cofnął rampę. Jednak do prawej.
Pod B nic nie widzę.
Za pakami leży, jeszcze zakręt był.
Mam zielone.
Ja pikuję tą rampę.
Ja skracam to B.
Może być piwnia.
Ja skracam rampę.
Jest za pakami.
My we dwóch gramy na rampie.
Nie skracaj może, bo...
Rampa.
Leży mid.
I jeden pałac jeszcze był ogólnie, no.
Jeszcze za pakami AWP jest.
I drugi KD pałac kiedyś.
Drugi top mid.
Jeszcze raz powiedzcie informację, gdzie.
Mam pakę.
Jeszcze AWP top mid była.
Mam pakę w B, na B w apsach i AWP była na midzie.
No, no, no.
Osmokowałem ją, jest u mnie przy schodach.
Nie widzę.
Zachodzę od środka.
Dawaj, Pago. Ja idę do Saja.
Idzie do was na mida. No.
Masz bombę, nie?
Tak.
Jak jest bez szans przecież ten chłop. Staję na ciebie.
No.
Jajca będą. Nie ma szans, w szoku będzie.
No dwóch nie jebnie.
<laughs>
Ozrajmy ten środek na razie. Nie walczmy tam.
Ja się tam stryfuję.
Rampa jeden.
Flash rampa.
Dużo granatów w środek, dużo.
Mhm.
Okej, pałaca.
Jest za pakami już. Rampa leży.
Nice sobie.
Ja patrzę pałac tylko. No jakąś lampę dawał na starczy.
No ja łącznik spotuję też, wiesz?
Dobrze.
Z rampy może wyjść.
Mhm.
Jest gala.
Uciekł na
Cofał.
Ja rampę zajęłem, pałac mogę wyjść.
drugi.
AWP jeszcze.
Paka rzucał.
Ja skracam rampę.
Palić ci go stoi, czy nie?
No. Albo możesz go skanować w ogóle.
To raczej B jest ogólnie.
Dobra, jest pod B AWP.
Ej, uważajcie od kuchni, proszę, niedługo.
Dwóch pod B.
Dwóch B. Ja zaraz zamykam ich coś.
I gala wchodzi. Ty czego nie?
Tak. I dwóch B było.
Leży.
No, na czterech jest.
Piwnia, ty! Nie wiem, czy łącznikiem nie weszli jej.
Dwóch tam było.
No to ja popatrzę lepszy sekundę na B.
Ja.
Dwóch łącznik teraz.
Dwóch łącznik wchodzi.
Dwóch.
Dżungla czysta. Jest przed BS-em gdzieś tam do lewej.
No jedna rampa, tylko gdzie drugi,
Oddzielone.
I on może obiegać w ogóle. Nie, nie obiegał. O kurwa.
No, z TikToka.
Jak zdążyłem zbroił to od razu.
Nice.
Nice.
Ogólnie mieliśmy info o dwóch, ale była luka właśnie, że oni piwnie mogli zdupcyć.
Znaczy no unlucky wyszło to, bo ogólnie ja słyszałem, jak go strzelił na underem, a wtedy zszedł ogólnie tam under na oko drugi, nie?
Piwnia, flash był.
B coś.
Pod B coś rzucają.
Uważaj, uważaj piwnie, Pewor.
Rampa leży.
Mhm.
Pałaca może być ogólnie.
A, ja zagram z dżungli. Jest apsy.
Pałac jeden. Rampa wszedł. Tetris.
Rampa apsy.
Ja do respa biegnę. Możesz im granaty rzucać, a nie masz.
Nie mam nic.
To jest BS?
Nie, jeden Tetris, jeden pałac.
Schody.
Schody albo pod schodami. Może BS jeszcze mógł wejść.
Nie BS, nie widzę.
BS-a nie ma.
Nie ma, czysto, czysto. Ja wychylam na BS cały.
Dobra. Ja włączników skitrany.
Uważajcie B, uważajcie B.
Piwnie trzymam żółty. Wiesz co? Sklirujesz tą piwnię?
A ty tak stoisz?
On może, jak nie ma piwni, to znaczy, że wrócił B i wracam do Saja.
Nie ma.
Dobra.
Rampa jeden.
Ty. Wracam.
Nie, rampa jest.
Tak mnie
B leży.
O kurde.
kurwiło tym B.
Jeszcze jeden B, Mati.
Leży A1. Ostatni.
Spierdala.
Spierdolił.
Ale bez bomby ogólnie jak on był.
Do piwni biegnie PEVOR, uważaj.
Ty masz bombę gdzieś tam.
Nie wiem na tego króca.
On może być obity.
Jest kiwi.
Res.
Do respa, Tero. Rotuj. Nie, poczekaj. Do B będzie wracał chyba. Albo top mid. Top mid idzie.
Gdzie ty jesteś?
No nice.
No w szoku musiał być.
15 HP mu zostawiłem.
Chwyć piwnię, Jaro.
Jest na tej rampie. Zdjęty tam.
Dobra.
Ciekawa miał chłop.
Trzymasz?
Mam piwnię, mam, no to weź tam pewnie.
On jest na rampie cały czas.
Dobra. Red przed B, A, przed A tupnął.
Ta piwnia, jak mi zajebał piwnia.
Idziemy pikać ten mida może bardziej?
No jak ty?
Dziękuję.
O kurwa, czekaj. A rampa wyszedł.
Top mid i piwnia.
Jedna rampa.
On kałacha sobie wziął.
I jeden przed A tupnął, jeden przed A tupnął.
No rampa mi wyszedł ogólnie.
Dłużnik? To nie, nie wiem.
Żartuję do.
Zależy. Ja zajmuję rampę.
Jeden był top mid, drugi unknown.
Uważaj Saju tutaj.
Mhm.
A on...
Pałac na nowo. Jeden pałac na wyjściu już będzie. I rampa. Rampa, pałac, WH.
Drugi dobiega, no. Apsy mu złap tylko.
A pałac wyszedł już.
Tak, wyskoczył B, widział mnie. O.
I Rex, kurwa.
Aj.
Default i rampa.
To ja pi.
Zero mają.
O nie.
Kurwa, zero mają.
Pobijał, ty.
Już.
Mm.
Mamy granadiera tutaj?
A co tu się...
Tak.
No co byś chciał powiedzieć najpierw? Gdzie granaty?
Smoka na ten, na okno, na mida.
No dodam.
Daj.
Pierwsza chcesz?
Tak, dajcie, w pierwszej raszujcie z tego, z piwni. Do łącznika. Ja wam sfleszuję kona.
Nie wiem, na okno?
Jeden okno.
Fleszuję kona, fleszuję kona.
Dawaj.
Przeszuję galę.
Kona nie ma. Dżungla leży.
Nice.
Kładę na galę.
CT może grać.
Mam dżunglę.
Zajmiemy
Wejdźmy CT.
Zajmiemy co teraz?
CT, to jest tobą.
Rampa mnie bije. No, bomby nie masz.
Rampa, dwóch rampa.
To co, spierdalamy B?
Plantuj default, default zaplantuj może.
Gdzie są?
Okej.
Dwóch rampa była.
Dwóch rampa na pewno.
Rampa.
Ja trzymam całą dżunglę.
Ja trzymam jakby wyszli na Tetris.
Jeszcze.
Dwóch rampa, jeden po headzie.
Nie, i plecy gdzieś z gali.
Jeden po headzie.
O nie.
Kurde, taka runda, mogliśmy to wygrać.
No mogliśmy zawinąć koparę w sumie stąd.
Nikt mnie nie coverował, no.
Zagrajmy ten znowu jakby smoki i teki. I kewy. Kupcie po jednym flashu. A znacie smoki na B, na Edwarda i na tego, czy nie?
Ja z prawej.
Ja na raszu miałem te akurat.
Umiecie?
No.
Ja mam z prawej tylko.
To rzućcie dwa i raszujcie, po flashu dajcie górą B i biegnijcie znowu piwnią.
To ja dam z lewej, dam.
Po flashu na B dajcie.
Mhm.
I znowu lećcie.
Jest gala jeden.
Raz, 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 raz.
No czekają na was, no nie będę sam leciał.
Top mi dojechał.
Nice.
Wejdźmy tu.
Gala jest.
Gala. Leży, nie?
Leży, leży.
Good dżungla blisko.
Dżungla i ticket. Dżungla i ticket.
Ja reload mam.
No, kurwa.
Ticket jeszcze, ticket jeszcze.
Ja reload miałem.
Ja też reloaduję futrzak.
Leży gal, potrzymasz mi galę?
Ta.
Ja do dżungli biegnę na W. Jeden CT blisko.
Muszę biegać nawet do respa, człowiek.
Widziałeś chyba przed dżunglą jeden.
Jest taka szansa. Co to ma wyjść? Nie widzę przed dżunglą na razie.
Ty będziesz słyszał, jak będą broić?
Tak.
Zachodź się.
Złapo.
Małka do.
O, to jebać. Złapał bombę jak coś.
Broj.
Broi chyba. No kurwa, co to jest, no?
Bez defa.
Ja kupię maka i Spago zraszuję B, a wyjdźcie kontakt pałacem wyjdźcie. Będzie bardzo dobry fake. Pago, wjeżdżasz na ostro tam, na to B.
Gdzie mam? Dobra.
Rzucasz.
Na B?
Tak.
Dobra.
Flesza daj górą.
Da.
Podaj.
Blisko rampa.
Chodźcie tam, chodźcie kontakt, chodźcie kontakt.
Czemu musimy podejść kontakt, bo też blisko jest.
Pod schodami leży.
Okno jeszcze B.
To ten, to ten.
Tak, ja palę dżunglę ogólnie.
Palę dżunglę też.
Flashuję C teraz.
CT zajmijcie się, no.
Flashuję C. O.
Smokuję kon.
Dziękujemy CT.
Flashuję ci CT lewo.
Dawaj.
Przeszuję deep CT jeszcze raz.
Jeden po headzie blisko.
Jeszcze flashuję CT.
Na czołgu jest, na czołgu.
Jeden w łączniku.
Na czołgu po headzie jest gość.
Dorzucam klon.
Na czołgu po headzie cały czas.
Dwóch przyszło.
Ja bym skoku zajebał, tak?
Dwóch CT.
2 CT 1 0.
Nie wiem, co ja zagrałem teraz.
Nice try.
Dajcie smoka insta na okno, umiecie?
Ja nie mam.
Ja stąd nie mam.
To daj po prostu smoka do okna i idźcie pod B i ustawcie się znowu flesze i wejdziemy trzech od gali i dwóch B wejdzie.
Flashuję tam to B.
Masz smoka ktoś? Nie?
Ja mam.
Chodźcie gala.
Ja mam tylko.
Macie na galę odciąć nas od łącznika, czy nie?
Ja daję włącznik.
Widział mnie, ty. Jest.
No są. Ja wchodzę już na galą. Jest Edward.
Nice.
Trzymam kuchnię. Jeszcze jeden B powinien być ogólnie gdzieś.
Ławka.
Ja trzymam cały czas kuchnię.
Jest kuchnia. Ale to musimy zająć. A, ty masz AWP.
Nie muszę, no.
Jest w lesie, w lesie gdzieś. Kurwa, nie wiedziałem, że masz AWP.
Musimy heady po prostu już strzelić.
Dam smoka insta do okna i chodźmy do.
To leć futrzak sam, a my wyjdziemy se kontakt 2-2 po prostu, apsy, rampa.
No.
Apsy pikował.
Podbiegam.
Dwóch apsy, dwóch apsy! Wjeżdża ci!
Wjechali. Ja patrzę ich, wiesz?
Nie no.
Okno, dwa.
Dżungla AWP, smokuję ci
Daj mi respa, daj mi
Ja łączyk
dżunglę, futrzak.
respa, daj mi respa.
zachodzę.
Daj mi respa, Pago, daj mi respa.
Zasmokowałem ci dżunglę, możesz wchodzić. Jest resp blisko już.
Człowiek, ty.
Jeden dżungla.
Wszędzie jest. Dwóch ups, jeden CT.
Goście tak czytają, że to chuj, nie? Czy mamy?
No i teraz wyjdzie.
Nie no, czytają, no strasznie. Nie wyszło nam B, no to skolowali do apsów.
Ale co to za czytanie, ty? No jak może dwóch gości was zabić, dwóch na apsach, no? Na skrócie.
To jeszcze można wygrać.
No można, no spokojnie.
Idziesz piwnie czy B, tłoczek?
Mogę piwnie wyjść.
Palę łącznik.
Proszę ci raz uważaj. Flash.
Nie mamy okna, nie?
Jeden gala wychodzi.
Daję na zajęcie, Jarek.
Jeden gala na pewno, ale nie.
Dawaj, dawaj.
Kurwa,
A, w underze jest.
Haha, jaja.
przeleciał, ty, co jest?
Under leży, jeszcze gala.
Nice. Ja trzymam skrót B.
Ale widzisz to specjalnie, Jarek.
Okno leży. Dobry był, ej.
Gala wychodzi, cofnął B i jeden okno.
Jak to przeleciało?
Ticket ma 10 po głowie. 1A chyba tylko.
Dwóch na B. Jeden A jest, dwóch na B ogólnie.
Idę po bombę.
Ogniowy przeleciał.
Po headzie to
A czysto jest tak coś.
No to go kurwa nie trafiłem.
raczej. Ja.
Nie jest czysto, długo. Jest dżungla i B blisko, gdzieś.
Ja będę z respa szedł.
Kuchnia, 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 kuchnia.
10 HP dżungla.
B czyste.
Dżungla i kuchnia.
Nie no kurwa!
Ty, coś nie jedzie miś.
Na B1 po prostu do kuchni.
Nie, nie, fragi nie chcę.
Leży. Mam B.
Fragi nie chcę.
Ja to ściemniam Jaro, jakbym zajmował wszystko.
No.
Dałbyś mi tam wejść.
Elo nie chcę.
No, no.
Nie.
Muszę piwnie ci skrócić, wiesz, Saju? Ty, od gali będziesz widział pakę.
Dlaczego Tomek kurwą jest?
Git.
Dlaczego Tomek kurwą jest?
Teraz ci złapię dżunglę.
Jebaną.
Tu kuchnia zasmokowana, wszystko. A dżunglę sobie patrzę z respa CT.
Mhm.
Pokażę wam, jak wygląda mój CS aktualnie.
O, dżungla ci wszedł, wiesz?
Jak ja gram. Żebyście mieli obraz tego.
A ławkę wychyla z tej gali, czy nie?
Tak, dobra, będę wychylał.
Wychylony jesteś?
Tak, widzę bombę, ale nie widzę jego.
Ja nie wiem, czy nie cofnął, jak Pasza w ogóle wyszedł z.
A, proszę, jaki cwaniak.
Kurwa.
A, proszę, jaki cwaniak.
Żebyście mieli obraz tego, jak ja gram. Jak Uma musi grać.
Nice.
Ładna runda, ale też powoli troll się tam odwalał.
Ja zabiłem, a i słyszałem, jak ktoś rotował do B, no dlatego po dżunglę wszedłem.
No to jak? Zabijesz tak? No nie ma jak zabić.
Ja dam zajęcie z łapy.
Idę pałac.
Uważaj, PEVOR na skrót teraz, wiesz?
A.
Oni mogą skrócić. Mogą skrócić, uważajcie.
Daję tu flesza.
Zafleszuję za plecy.
Ja łapię pałaca, tego, <clears throat> pałaca.
Wychylam.
Oj.
Zrobili smoka na zajęcie, rozumiesz?
Smoka w rampę dali.
Może być smoku gościu w ogóle. Ja trzymam na razie tego smoka.
A, no. Ja paprocha mam, muszę wytrzeć go.
Drabinkowy jest jeden.
Ja mam jakiegoś paprocha, ty.
Myda nie widzę. Okno.
Ja patrzę drabinkowy, wiesz? Patrz ten drabinkowy.
Dobra, paląco.
Oho. Dobra, PEVOR.
No co, nie?
Posypało się.
Muszę opikować nas teraz, no trzeba heady dać.
Ja podchodzę pod ten.
Bez kryć. Kierwa, jaki mecz, no.
Od pistola się zaczęło.
Znaczy na laki te popero, kurwa, te pistole, druga i
Microphone activated.
No.
trzecia runda, nie? Bo jakbyśmy, no chociaż jedna z tych, to.
Dwa pistole przegraliśmy też.